Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrze wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kiedy mówimy o nawróceniu, jak mówiliśmy wczoraj, nawrócić się do kogo? Nawrócić się do Boga naszego, nawrócić się do Chrystusa. A myśmy w pewien sposób, jak patrzę na współczesne pokolenie w Polsce, myśmy Boga usunęli na dalszy plan. Jesteśmy zajęci budowaniem rodziny, jesteśmy zajęci budowaniem domu, jesteśmy zajęci kończeniem szkół. Bóg na dalszy plan. Kariera, rodzina na pierwszym. W Papui Nowej Gwinei błogosławionym został ogłoszony Peter Torot, katechista. Człowiek, który miał skończone cztery klasy szkoły podstawowej, syn wodza, a misjonarz często brał go z sobą, jak szedł do chorych, żeby on tłumaczył. Misjonarz nie znał dobrze języka. I kiedy Japończycy usunęli misjonarza podczas wojny, to misjonarz powiedział do Piotra: słuchaj, tam są moje alby, sutanny, jesteś takiego samego wzrostu. Chodź z Biblią i przypominaj ludziom o Bogu.
I Piotr chodził. I Japończycy się tego wystraszyli. Bali się Piotra zabić. Był synem wodza, a wiadomo, tamci ludzie to ludożercy. Ale zbyt mocno im przeszkadzał, wchodził w ich drogę, więc uwięzili Piotra. Piotrowi urodził się syn, to Japończycy kombinowali, wybierze syna. Powiedzieli mu, jeżeli nie przestaniesz głosić, nie przyrzekniesz nam, że nie przestaniesz głosić Chrystusa, to cię zabijemy. I to słynne wystąpienie Piotra powiedział, rodzina rodziną, ale ja mam służyć Bogu, ja mam kochać Boga. Tubylec, który się dowiedział o Bogu. I Japończycy dali mu do wyboru, jeżeli do rana nie zdecyduje odrzucić Boga. Przyprowadzili jego żonę z dzieckiem do więzienia, która błagała Piotra, nie możesz zostawiać dziecka sierotą. On mówi, ale Bóg, misjonarz mi kazał. I koło południa został zabity zastrzykiem jak ojciec Kolbe. Ale Bóg, małe dziecko, żona, on mówi, ale Bóg, ponad jego żoną i ponad jego dziecko. W Stanach Zjednoczonych na uniwersytecie podszedł do mnie człowiek, choć nie miał polskiego nazwiska, ale jak mówi, zmienił. I, za, i poprosił mnie, czy podczas niedzielnej mszy świętej, bo oprócz wykładów zastępowałem kapelana na niedzielnych mszach świętych i też i tygodniowych, czy on może swoją wiarę na nowo wyznać? Czy może przemówić? Mówię, tak, różne dziwactwa widziałem w Stanach Zjednoczonych. I pamiętam, on opowiedział historię mnie, ale też i potem do ludzi.
Mówi, pochodził z wioski, z bardzo takiej ubogiej rodziny. Ojciec zmarł, zginął, a matka nie miała pracy. Byli biedni, on mówi, jak mysz kościelna. I on, matka jego utrzymywała go tym, że chodziła w żniwa i pomagała przy żniwach i za to dostawali zboża, które matka, mówi, potem jak gdyby mieliła sama, piekła chleb. Matka chodziła sprzątać na wesela, myć garnki, chodziła do księdza, żeby czyścić wokół kościoła plebanię i z tego żyli. I on został dostrzeżony, że to jest nieprzeciętny matematyczny talent. Jego nauczycielka powiedziała o nim w Anglii, bo wyjechała do rodziny. On wyjechał do Anglii, został zabrany do Stanów Zjednoczonych. dwadzieścia sześć i siedem lat miał doktoraty z matematyki i astronomii. Został profesorem. Ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ oni pomagali, płacili za jego pobyt, za jego studia, tam płacili do rządu w Polsce, to on mógł przybywać na urlopy. I mówi, proszę księdza, już jako uczeń wysyłałem mamie, miałem stypendium, wysyłałem od pięćdziesięciu do stu i czasami lepiej miesięcznie, żeby żyła, żeby mogła sobie kupić wszystko, a w tamtym czasie mogła. Jak skończył studia, proponował matce do Stanów, ona mówi, nie, tu jest grób mego męża, tu mamy domek po rodzicach, ja będę tu pilnowała. I on mówi, prawie co roku starał się być, nieraz co dwa lata na wakacje, ale mówi, matka zaczęła go męczyć. Synu, budziła go o szóstej, pacierz. Przed obiadem on już za łyżkę i zupę. Ona mówi, a teraz anioł pański. Wieczorem, a teraz różaniec, a zaśpiewamy parę pieśni. I jego doprowadzało do szału.
On profesor, a matka, no mówi, no żadna pobożność, jakaś pobożność ludowa, różańce, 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 godzinki. Nawet z kolegami nie mógł dobrze wyjść. I mówi, będąc już mocno wkurzony na matkę, uważał, że to jest jego ostatni urlop, bo jest zmęczony matką, jej pobożnością. Kiedy matka mu powiedziała, pomodlimy się, on mówi, kobieto, ja od lat nie chodzę do kościoła. Nie mam nic wspólnego z Bogiem. Nie męcz mnie. I mówi, patrzył, jak matka zdziwiona patrzyła na niego. To mówi, to nie módl się. Sama odmówiła sobie Anioł Pański. Położyła nowy obrus na stole, położyła mu jedzenie, postawiła jedzenie, a sama na taboretku takim zdjęła krzyż ze stołu i na taboretku sobie postawiła jedzenie. On mówi do niej, mama się nie wygłupia, niech siada. Ona mówi, nie wiesz, krzyż będzie ci przeszkadzał. Ja modląca się będę przeszkadzała. Jedz, ty jesteś panem, ty jesteś profesorem. Nie wytrzymał. Wyjechał jak najszybciej do Stanów Zjednoczonych. Nie wiedział, że matka choruje na raka. Po paru miesiącach dostał od proboszcza list. Proboszcz napisał mu w liście: pochowaliśmy twoją matkę. Jak on się wkurzył. Pierwszy samolot, jaki mógł dostać, do Polski. I do proboszcza, z tego co mówił, to chyba nogą otworzył, kopnięciem drzwi i krzyczy na proboszcza, jak on śmie, on na pewno po te pieniądze rękę wyciąga. A proboszcz mówi, słuchaj, siądź. Tu jest list, który matka ci napisała. I matka napisała w liście: zbyt mocno cię kocham, synu, żeby cię zmusić, byś był przy trumnie i byś dotknął moich rąk, które będą owinięte różańcem.
Zbyt mocno cię kocham, żeby cię zmusić, żebyś w kościele, w miejscu ci obcym musiał siedzieć. Zbyt mocno cię kocham, a to była wioska, gdzie nie zakład pogrzebowy, gdzie ludzie nieśli trumnę, żebyś patrzył na trumnę, na której będzie krzyż. I zbyt mocno cię kocham, żebyś stał na cmentarzu i patrzył, jak wbijają krzyż w mogiłę. On już był wkurzony, ale ksiądz mówi, a tu jest jeszcze druga wiadomość. I przyniósł drewnianą skrzynkę, którą w domu mieli, gdzie matka trzymała dolary. Jakieś jego było zdziwienie, jak tam był list. Matka mówi, od pierwszego dolara, który mi wysłałeś, nigdy nie straciłam. Trzymałam dla ciebie, że może ci będzie gorzej. A potem nie chciałam stracić. Ty odrzuciłeś mojego Boga, ja odrzucam twoje pieniądze. On szalał. Kiedy jeszcze ksiądz mu powiedział, że jego matka nic nie chciała za darmo od księdza, że już będąc mocno chora, na kolanach posadzki myła, prasowała w domu, ksiądz jej dał żelazko, obrusy, a ostatnie tygodnie u księdza leżała na plebanii. I potem już umierając, ksiądz zawiózł ją do domu, bo chciała. I on był zły. Nawet na cmentarz nie poszedł. Te pieniądze rozrzucał, kopał. Do księdza skoczył z rękoma i wyjechał do Stanów. A w Stanach Zjednoczonych zaczął pić codziennie. Siedział na uczelni, w pokoju służbowym spał. Miał żonę, dwójkę dzieci. Ona Amerykanka, teściowie uczyli na uczelni też, a on tylko pił. I, i mówi, przechodząc przy kościołach, krzyczał po pijanemu na Chrystusa: ty, który uwiodłeś moją matkę. Nawet krzyczał, bądź przeklęty. Ty, który zniszczyłeś moją rodzinę. Aż mówi, pił całą noc. Rano w kapciach wyszedł, żeby sobie bułkę kupić.
Nieogolony. I patrzył, jak irlandzki ksiądz otwierał kościół i mówi, nie wie, co nim ogarnęło. Wszedł do kościoła. Ksiądz mówi, tylko nic nie zniszcz. A on zaczął śpiewać różaniec. Wszystkie teksty, jakie pamiętał, wyśpiewywał. Ludzie myśleli, że narkoman, a ksiądz, jak ktoś krytykował, zatrzymywał, on ma ból. I wrócił do domu. I oznajmił żonie, alkoholu nie dotknie, bo uleczył go Bóg. Żona stała się katoliczką, dzieci jego ochrzciłem i po latach, z tego co wiem, teściowie przeszli na wiarę katolicką. On na uczelnię chodzi z krzyżem dosyć dużym na piersiach. Wielki profesor. Ale jak rozmawiałem z nim, czasami potem rozmawialiśmy na Skype'ie. On mówi do mnie, nikt by z was mnie nie nawrócił. Bóg mi nie był potrzebny. W rodzinie, w której mieszkałem, nie było Boga. Matka wybrała Boga ponad mnie. Byłem bardzo zawiedziony, ale uratowała moją wiarę. To jest tak ważne, bo my piszemy dzieciom zaświadczenie, nie musisz chodzić na lekcję religii. Podpisała się mamusia. Na litość boską. Babcia się podpisze. Kiedyś przed bierzmowaniem babcia przyszła w Gdańsku, za rękę mnie trzymała, chciała całować. Niech ksiądz nie oczekuje od mojego wnuka spowiedzi, niech go tak wybierzmujemy. Coś z niego wyjdzie potem. Chyba szatan. A z babci też. Bo on chce być bierzmowany, ale te warunki, które stawiacie. W Warszawie parę lat temu zostałem zaproszony na zaręczyny. W rodzinie, której doskonale znałem, do kościoła chodzili. I zajeżdżam na zaręczyny. Nawet dobrze nie zauważyłem, krzyża nie było, obraza, nie zauważyłem. I matka dziewczyny mówi do mnie, proszę księdza, bardzo bym prosiła, żeby ksiądz zdjął krzyż z piersi na tym, na tą uroczystość.
Bo narzeczony jest z Belgii, wysokim urzędnikiem w Unii Europejskiej. I oni są przeciwni, oni śmieją się z nas, żeby nie wzięli nas za zacofanych. Niech ksiądz zdejmie krzyż i bez modlitwy dzisiaj zjemy. My to nadrobimy. Popatrzyłem. I ona mówi, no zdjęłam wszystkie obrazy i krzyże, ja je wszystkie zawiozę, będę wieszała z powrotem, ucałuję. Myślałem, że upadnę. Rodzinę, którą znałem. Kapelusz na głowę i w pociąg. I do Gdańska. Małżeństwo odbyło się świeckie półtora roku i on ją zostawił. I wiele razy prosili mnie, powiedziałem, nie mogę przyjechać, bo nie przyjadę. Bo jeżeli my Boga stawiamy na drugim miejscu, bo rodzina, bo dziecko, na litość boską. Ja mam tego Boga kochać całym swoim sercem. Ja mam tego Boga uwielbiać. Ja nie mogę powiedzieć, ja pomagam innym, to kocham Boga. Ja nie muszę chodzić do kościoła. Jak jedna pani, która chciała syna ochrzcić, który miał już kilka lat. Ja mówię, ale pani nie chodzi do kościoła. Od, rozmowa w Warszawie, ona mówi, proszę księdza, ja kocham naturę. Ja chodzę do lasu i tam się modlę. To mówię, niech pani wali do leśniczego, żeby ochrzcił. I wyzwała mnie i poszła. W kościele ona do lasu chodzi z dzieckiem i tam się modli. Słuchajcie, ile dzieci nie przychodzi do kościoła, bo rodzice na to pozwalają. Dziecko zmęczone. Córeczka wróciła ze studiów. Nie, na czterech wychodzą rodzice, bez buciku, żeby córeczki nie obudzić. Ich pociecha wróciła. Do kościoła nie musi iść, bo zmęczona. Bracia i siostry, jak my jako Polacy traktujemy Boga, ten, który ratował nas przez wieki.
Ile dzieci nie chodzi na religię? Nie wiem, jak jest w Pleszewie. Wiem, jak jest w Gdańsku. Ile ludzi przychodzi za świadczeniem, jak w Warszawie. Dziewczyna przychodzi, wypisuje się z kościoła, ja mówię, ale masz piętnaście lat, sama nie możesz. Mamusia przyszła, skoro ona chce, to niech ksiądz ją wypisze, ja podpiszę. Dobrze, że ojciec był mądry i wyrzucił żonę razem z córką. Jak nie miały co jeść, to wróciły do kościoła i do domu. Bracia i siostry, nie możemy z Boga uczynić kogoś, kto będzie siedział na drugim miejscu. My musimy tego Boga ukochać, tak jak ten profesor wielki. Mówi, matka przywróciła mnie do wiary. I codziennie mówi, on, jego żona i synowie odmawiają różaniec. Nawet nauczy ich po polsku różańca, żeby o matce myśleć, jej dziękować. Kto wam podziękuje, jak wiarę utraci przy waszej pomocy? Kto wam podziękuje, jak będzie umierał i wzywał, a nie będzie Boga przy nim? Kto wam podziękuje? Moja matka umierała, była nas czwórka. Ojciec umarł, miałem niecałe sześć lat. I pamiętam, myśmy przy niej siedzieli i dziękowali, że nas wychowała. A ona palcem nam groziła. Ledwo żywa. I mówiła, tak żyjcie, żeby żadnego z was nie brakło w niebie, bo moje serce by pękło. Tak żyjcie. To był jej ostatni przekaz, żeby was nie brakło w niebie. I to jest przekaz do was, bo wasze serca pękną, gdy wasze dzieci będą potępione. Amen. Wstańmy. Bóg nie postępuje z nami.